Dzień dobry, to ja, Tadeusz Pudełko. Gdzie się dzisiaj znajdujemy? Znajdujemy się na oficjalnej premierze Wiedźmina, nowego serialu Netflixa. Pełno tu ludzi, pełno tu kamer, a ja jestem jeden. Niczym to pudełko. I ja mam na sobie teraz Netflixa. Bazyliszki, smoki, wilkołaki, wampiry. Z jakimi gwiazdami uda mi się dzisiaj porozmawiać? Tego dowiecie się już po przerwie. Po przebitce. Pierwsza gwiazda, którą dzisiaj spotkałem, Henry Cavill. I have a question for you. Do you do your own stunts in the show?
Yes, I do.
You don't have to scream.
Yes, I do.
Yes, he does. Great. Przepraszam, ale ktoś do mnie dzwoni, muszę odebrać. Fajnie, że palec mi się spocił, więc może pan przesunąć palcem? Halo? Czy ma pan 5 złotych?
Pan...
Czy...
Nie, niestety nie.
Nie ma pan 5 złotych.
Ale
Pewnie, bo po co?
za to pana serial, pana ten... Dwa miecze i amulet, dwa miecze...
No który? Aha.
Nie mogłem zapomnieć. W sensie, że ten...
Oczywiście, oczywiście.
Pana występ w tym...
A bo pan chce mówić pewnie.
Tak, Groovie Movie.
Pana nie słychać.
Pan był tam świetny, świetny. I tam następnym razem, jak pana wyprosili, też fajny, krótki występ.
Nikt mnie nie wyprosił, proszę pana.
No to tak inaczej wyglądało. To tak.
To było wszystko zagrane.
Tak? Tak, okej, to tyle chciałem. Świetny z pana aktor.
Niesamowita sprawa, że mogę tutaj pana zobaczyć. To jest coś pięknego. Można zdjęcie?
Oczywiście, że można.
Super.
Co się panu w rękę stało?
A wie pan co? Próbowałem doświadczeń z pana filmu mieczami i tak dalej.
Uwalił pan sobie rękę?
Dwa palce tylko.
O Chryste, panie. No tak, bo pana jeszcze pewnie na świecie nie było w 93, prawda?
No, niestety mnie nie było.
Ja pierniczę. Tak, to ja. Coś pan chce?
No, może, nie wiem sobie, co chcę. <laughs> Chciałem tylko zapytać się, czy to naprawdę pan.
To naprawdę ja.
Miło mi. Piotrek jestem.
Tadeusz. Prawie powiedziałem Janek. <laughs>
Dzień dobry.
Dzień dobry.
A czy pan tu jest legalnie, oficjalnie? A co to? Co mi pan do buzi wsadza? A! Zboczeje! Tak, no dobra, powiem tak. Bez tego, tak powiem. To na pewno nie, tak żeby nie słyszeli.
Nic nie usłyszą, nic nie usłyszą.
Za parę monetek to powiem, gdzie dobre winko można wypić. Gdzie wózki wiem, gdzie są dobre.
Tutaj?
Nie, no to pewnie, a gdzie? O, tam niedaleko.
A smoki są?
Smoków nie ma, jakie smoki? Smoki to legendy.
Nie ma smoczyc?
Ja to legendy są.
Legendy.
Nie ma żadnych smoków.
No niestety w dwóch mieczach i amulecie mieliśmy smoka. Z plasteliny co prawda, ale był.
Był najprawdziwszy smok z plasteliny. Jakoś się dało. Dobrze, chodźmy dalej. Dzień dobry, nazywam się Tadeusz Pudełko i jestem tutaj właśnie główną gwiazdą tego wieczoru. Dzisiaj jest premiera Wiedźmina. Co pani tu robi?
Oglądam Wiedźmina tutaj, ale tak naprawdę przyszłam tu dla pana, żeby zobaczyć pana na ekranie.
Mam takie pytanie do pani. Czy wierzy pani w magię?
Jak najbardziej.
Naprawdę?
Tak.
Ile pani ma lat?
13.
To rozumiem. Zdjęcia, zdjęcia. Pamiętam, jak w 93 była premiera Dwóch Mieczy i Amuletu. I nie mieliśmy żadnej ścianki, bo to jeszcze nie były te czasy. Fantastycznie, że moje 5 minut kariery przypadło akurat na ten czas, kiedy nie było żadnych profitów z tego. <laughs> Super. Ciekawe, kiedy mnie zauważy. O, w końcu. W końcu mnie zauważył. Dzień dobry.
Dzień dobry. Czy pan jest tym znanym polskim aktorem?
Który nazywa się?
Nie trzeba tego nazwiska wymieniać, bo to jest bardzo znany polski aktor.
Tak, to ja, Tadeusz Pudełko.
No, właśnie, wiedziałem, że coś rymuje się z jasełko.
Karolu Paciorku. Co pan tu robi?
Ja muszę zdjąć kurtkę, bo ja się teraz boję. I co ja tutaj robię? No przyszedłem na premierę pana filmu, pan tutaj gra.
To jest serial.
Serial.
Tak, gram główną rolę.
Wreszcie. Nareszcie, ale to ja się cieszę, bo po tylu latach, szczerze mówiąc, takiego tułania się po rolach drugoplanowych, trzecioplanowych, tych serialach, takich... A wreszcie to jest to, no wreszcie, nareszcie. Nawet ma pan medal <laughs> za udział.
To jest amulet, proszę pana. Uwielbiam komplementy, które są okraszone obelgą.
To nie jest prawda w pana przypadku. Czy pan coś widzi przez te okulary?
Widzę wszystko.
No rozumiem. Czy widzi pan swoją przyszłą karierę? Tam jest z tyłu ścianka, pan już tam był?
Oczywiście, że tak. Tak.
Wtedy jak jeszcze nie było reporterów.
Nie chcę nic mówić, ale do tej pory o wiele więcej osób zrobiło sobie zdjęcia ze mną niż z Henrym Cavillem dzisiaj.
No bo on jeszcze nie przyszedł.
Ale to proszę już może skończmy tę rozmowę w takim razie.
Kocham pana.
Szanowni Państwo, jeszcze premiera jest przede mną, jeszcze nic nie widziałem, ale jak się okazało, do tej pory nie spotkałem również nikogo bardziej znanego ode mnie, więc postanowiłem w akcie desperacji przeprowadzić wywiad z samym sobą. Dzień dobry, panie Pudełko. Czy to pan jest tym znanym aktorem z tego serialu Dwa miecze i amulet? No tak, tak, to ja. Cieszę się, że pan widział. Widziałem, nie widziałem. <laughs> Co prawda puścili tylko jeden odcinek, pamiętam, w tamtych czasach, ale przypominam sobie, że był pan naprawdę bardzo ciekawą postacią, bardzo ciekawym, obiecującym aktorem. To stare czasy i już dawno nieprawda. Teraz jestem po prostu bezdomnym <laughs> i samotnym człowiekiem. O, w takim razie życzę panu miłego wieczoru i do zobaczenia. Dokładnie. No, to pozdrawiam. Trochę mi się pomieszało, nie wiem, który zadaje pytania, a który odpowiada, więc pożegnam się z państwem. Tadeusz Pudełko, Pudełko z Netflixem.
To ja właśnie zrobiłem sobie zdjęcie z moim dublerem, Henry Cavill. Jest to początkujący aktor. Mam nadzieję, że jakoś mu się tam powiedzie w Hollywood. Trzymam za niego kciuki. Ma dziwny akcent, jakiś taki, nie wiem, nieamerykański, jakiś taki... Jakoś tak mówił mniej więcej, ale naprawdę bardzo, bardzo sympatyczny, bardzo wysoki. Bardzo wysoki, nie wiem czy tak, jest bardzo przypakowany i miał fajny, fajny garnitur. I hope, Tadeusz, I hope you enjoy the show tonight. Oh, yes, I will.